A dzisiaj porozmawiamy sobie o brakach zębowych. Z nami jest doktor Marcin Kasiak, dyrektor medyczny Dentaluxu. Doktorze, jak to jest z tymi brakami zębowymi? Czy ważne jest, żeby je od razu uzupełniać i czy one mogą wpłynąć na wygląd twarzy?
A więc po kolei. Tak, braki zębowe wszystkie trzeba uzupełniać, bo one będą później wpływać na to, jak funkcjonuje cały ten układ zwarcia. Natomiast brak jednego zęba raczej nie będzie miał wpływu na, na wygląd twarzy. Tych zębów musiałoby brakować więcej. Natomiast są bardzo charakterystyczne profile osób, które mają starte zęby, gdzie ta przestrzeń jest obniżona i tu się wydaje, że ta część jest mniejsza niż powinna być. U osób starszych jest bardzo charakterystyczny obraz takiej wiedźmy z Królewny Śnieżki.
O, a kto to taki?
E, ta zła królowa, jak stała się wiedźmą w bajce Disneya, zmieniła jej się twarz. I ta twarz miała bardzo taką charakterystyczną bródkę wysuniętą, prawda?
Wysuniętą, tak.
To właśnie wynika z tego, że u osób starszych, u których zaczyna brakować zębów albo one są starte, staw żuchwowy, jak pracuje, powoduje, że żuchwa wyjeżdża troszeczkę do przodu i jedzie do góry, bo tutaj nie ma podparcia. W związku z tym mamy wrażenie takiej właśnie wysuniętej bródki i taki charakterystyczny profil złej wiedźmy z Królewny Śnieżki.
Tak, nie, nie, nie lubimy złych wiedźm, nikt ich nie lubi. A co możemy zrobić na ścieranie zębów?
Ścieranie zębów to bardzo złożony temat. No, trzeba przede wszystkim udać się do specjalisty, który się tym zajmuje, bo trzeba sprawdzić, z jakiego powodu ścieramy zęby. Może być to problem ortodontyczny. Wówczas odpowiedzią jest leczenie ortodontyczne. Problem może być psychologiczny. Zgrzytanie zębami jest bardzo częstą odpowiedzią na podwyższone obciążenie stresem. Więc wówczas my z naszej strony możemy zrobić nakładki, które będą chronić zęby przed ścieraniem. No natomiast zasadniczą pracę musi wówczas pacjent wykonać z terapeutą na przykład, który poradzi, jak sobie radzić ze stresem.
Drodzy pacjenci, cóż powiedzieć, nikt nie chce wyglądać jak wiedźma z bajek Disneya. Także zapraszamy do nas, uzupełnimy wszelkie braki zębowe i odzyskacie piękny uśmiech. Zapraszamy.